Dobrze, że już powiedziałeś tytuł.
Vlog na stojąco.
Witamy Was bardzo serdecznie z tej strony.
Gamepocalypse!
No, trochę za cicho.
Ale jest cicho, więc będzie głośno.
Witamy Was w kolejnym naszym bardzo nietypowym materiale, w którym znowu nie będziemy wiedzieli za bardzo, o czym mówić. Nagrywamy tak w zasadzie, bo jesteśmy...
Z obowiązku.
Nie, nie z obowiązku. Jesteśmy w sklepie Ultima, już w Katowicach.
W Katowicach.
Patryka słyszycie.
Tak.
A raczej do Warszawy się na razie nie wybieramy.
Może jak będziecie grzeczni, to pokażemy wam Patryka na końcu.
I stwierdziliśmy... Może.
Może. Uczesz się.
Masz czas, żeby się uczesać.
I się skoczę w tym czasie obetnę się po drugiej stronie zaufanych moich tutaj pani fryzjerek. Nie?
Reklama musi być. No i stwierdziliśmy, że coś nagramy. Jakiegoś vloga. Ale nie do końca wiemy o czym jeszcze, ale wyjdzie w praniu, prawda?
Tak, prawda, ale tak mniej więcej siedzimy tu już od godziny i zastanawiamy się, o czym nagrywać. I doszliśmy do tego, że prawdopodobnie porozmawiamy o grach, które ogrywamy od... Znaczy, ogrywamy, ja ogrywam od jakiegoś czasu. Xazax bardzo chce ogrywać swoją grę, ale jeszcze nie może, a ogrywa poprzednią część.
Tak, czyli chodzi o StarCraft 2 Heart of the Swarm. Niedawno pojawiły się informacje na temat nowości dodanych do dodatku. Nie wiem, czy wiesz, ale będzie można na przykład, jest takie jedno, co mnie najbardziej interesuje w sumie, bo tam tego wyszło bardzo dużo, bardzo dużo tych możliwości, ale najbardziej dla mnie jakby najlepszym jest to, że będzie można po powtórce, jeżeli masz powtórkę na przykład, nie? Wiadomo, na przykład wyślę ci plik z powtórką, czy od kogoś tam dostaniesz, możesz w każdej chwili powtórki przejąć rolę nad jednostkami, nad jednego gracza i drugiego gracza.
No, tak.
Możesz zmienić bieg ten. Powiedzmy, że masz powtórkę z jakichś tam mistrzostw nawet powiedzmy świata, nie? W StarCrafcie. W każdej chwili możesz ją...
A to jest ciekawe, nie? Bo z drugiej strony, patrz, na przykład wysyła ci ktoś powtórkę i ty mu na przykład w tym momencie przez tą powtórkę możesz pokazać, jakie błędy zrobił i jak ty byś to rozwiązał, żebyś mu się na przykład wbił do bazy, albo żebyś się obronił, albo że coś, nie?
Dokładnie. Że na przykład takie starcie było do wygrania, ten atak był do wybronienia i tego typu rzeczy.
Mhm. Fajne, bo różne scenariusze będziesz szło sobie przeprowadzić i <laughs> będziesz rysował.
Będzie można jak gmoch robić na taką tą, nie? No i druga rzecz, która wyszła w tym samym czasie co te informacje, to zajebisty intro cinematic.
Intro, tak. Intro naprawdę do Heart of the Swarm jest godne uwagi. Chyba najlepsze, chyba się nie boję powiedzieć, że najlepsza cutscenka, jaką Blizzard zrobił.
No, można tak powiedzieć. Taka...
To jest to, o czym gadaliśmy kiedyś, nie? Na fejsie, że brakowało Bo ogólnie StarCraftowi takiej sceny akcji.
Zobrazowania jakby tej akcji, która się dzieje w grze, w normalnym gameplayu. Każdy patrzy na to ze strony takiej z góry, że te jednostki to, tamto, ale te jednostki jak są zobrazowane, na przykład jak leci Wiking i w powietrzu przeobraża się w tego już kroczącego, już nie pamiętam, jak się ten kroczący nazywał, i zaczyna strzelać do Ultraliska, Ultralisk go tylko ciach i jest na boku.
Ciach go, tak.
Ciach.
Ogólnie trailer nam pokazuje, że główną bohaterką oczywiście będzie Sarah Kerrigan, czyli The Queen of Blades i tak ładnie powiedziałem. No i ogólnie tym razem będziemy chyba obserwować całą akcję nie z perspektywy Jima Raynora, ale z jej perspektywy. Nie będziemy spoilować, bo małe, małe, małe kąski znamy z fabuły, a nie chcemy nikomu psuć, ale wydaje się, że będzie dosyć godnie.
Tak, tak. Nawet jakiś czas temu wyciekło zakończenie. Podobno te prawdziwe.
O, to nie znam, to mi możesz potem powiedzieć.
Potem ci powiem. Ale w każdym razie nie ma za bardzo co w to wierzyć. No i trzeci dodatek to będzie
Co jest?
Legacy of Void.
Legacy of the Void.
Tak, tak. I tam podejrzewam, że będzie głównym bohaterem nie Tassadar, tylko Zeratul. O, Zeratul.
Chciałem powiedzieć, że Zeratul.
Zeratulem były trzy misje też w podstawce w Liberty.
Tak?
Jedna świetna misja, którą mam w planach pokazać też na kanale. Ostatnia Protosami w StarCraft Wings of Liberty.
Ja nie grałem, to się nie wypowiem niestety, a bardzo bym chciał.
Świetna, świetna.
Może kiedyś będzie mi u ciebie na przykład dane przejść kampanię.
Może, może.
Może. A z mojej strony co bym chciał powiedzieć? Mogę już, tak? Czy jeszcze byś chciał coś dodać o StarCrafcie?
Możesz. Możesz, no już dobra.
No, ja bym chciał podzielić się opinią o dwóch grach niezależnych, które niedawno się pojawiły.
Koniec tym
To jest Don't Starve i Little Inferno. Znaczy, Don't Starve jest grą, która jest ogrywana praktycznie dosłownie wszędzie, na YouTubie, Twitchu i innych tego typu rzeczach. Więc prawdopodobnie większość z Was już się z tym zetknęła. Próbujemy przeżyć w dziczy. Musimy zadbać o wyżywienie, musimy zadbać o obozowiska, musimy zadbać o ilość drewna i ogólnie o naszą postać. Chodzi o to, żeby po prostu przeżyć jak najdłużej. Bardzo ciekawy styl, bo to mi się kojarzy tak, ten cały Don't Starve mi się tak kojarzy z...
Mi się kojarzy z Władcami Much.
A mi się kojarzy właśnie z takim starym typem filmu, wiesz, jak na przykład tam jest ta woda, niby te fale są takie jakby wycięte z kartonu i po prostu ktoś tak na kiju tym rusza, nie? To mi się z czymś takim kojarzy. Fajnie się w to gra, po prostu jest bardzo wciągające i nie wiem w zasadzie co więcej o tym powiedzieć, bo ja to pokażę na kanale, postaram się przynajmniej pokazać to na kanale.
Że pokażesz to na kanale.
A gra nie jest wymagająca, bo to działa na moim laptopie, więc naprawdę nie jest wymagająca, a no już troszeczkę przy tym przysiedziałem, trochę przy tym przysiedziałem. A druga gra, Little Inferno, Xazowi próbowałem to pokazywać, jakoś chyba nie jest specjalnie, nie no właśnie.
Nawet ich nie zainstalowałem.
Little Inferno, czyli gra, w której bawimy się piecem.
Tak, palimy w grze wszystko, a przynajmniej to, co w niej można spalić. <laughs> Jak się można domyślić. Ogólnie w grze chodzi o to, żeby zdobywać kombosy. Czyli palić jakieś przedmioty razem. Wydaje się bardzo nieskomplikowane, ale przedmiotów jest naprawdę dużo, bodajże 7 katalogów i w każdym katalogu jest 12 przedmiotów, czyli to jest niemało. Kombosów jest setka, jeśli dobrze pamiętam. A zakończenie jest genialne. Po prostu jak cała gra polega na paleniu czegoś i patrzeniu, jak się pali w piecu i zbieraniu za to kasy i kupowaniu następnych przedmiotów, tak zakończenie powala na kolana i naprawdę chapeau bas dla wszystkich twórców tej gry, bo z czegoś tak w zasadzie no głupiego, mało pomysłowego, czy mało pomysłowego, no. Z czegoś nigdy byśmy się spodziewali, że taka gra się pojawi. O paleniu w piecu, w kominku. A z czegoś takiego wyciągają takie wnioski, że gracz po prostu siedzi później z otwartą koparą i się zastanawia, czy to faktycznie tak jest i chyba faktycznie tak jest. Więc polecam każdemu Little Inferno, bo gra jest naprawdę godna. Może nie za tą cenę, która jest na Steamie, bo tam jest bodajże 12 euro. Ale jeśli złapiecie w promocji, to naprawdę, naprawdę te kilka godzin z nią fajnie spędzicie. Powiedziałem od siebie.
Powiedziałeś od siebie. Teraz musimy coś powiedzieć wspólnie w takim razie.
Wspominaliśmy, że jesteśmy w Ultimie?
Tak, wspominaliśmy.
W Katowicach.
W Katowicach. Możemy wam Patryka pokazać.
No, teraz możemy Patryka pokazać i oddać mu głos. Może.
No nie, no ale co ja mam mówić? No to
Możesz zareklamować swój sklep na przykład.
ja nie mam nic do powiedzenia ogólnie za bardzo, nie? Mamy styczeń, jest ogólnie licho, zimno, słabo, premiery dopiero będą. Niemało będzie premier w tym roku. Po które zapraszam do Ultimy w Katowicach oczywiście. Jeżeli będziecie mieli ochotę, to wpadajcie, może akurat coś was zainteresuje. No i co ja, no tyle w tym temacie, jestem nieprzygotowany ogólnie tutaj, żeby coś gadać, a tak wiesz, z rękawa nie sypnę, bo mam krótkie rękawki dzisiaj ogólnie.
Dobrze, że do fryzjera poszedłeś.
Że no, dobrze, że w tym czasie zdążyłem pyknąć tu naprzeciwko do zaprzyjaźnionych pań, bardzo miłe sympatyczne. Zawsze fajnie się z nimi plotkuje, drogo w Katowicach jak cholera, nie? Ale fajnie się tam gada. No, fryzjer w Katowicach jest 2 razy droższy niż w Chorzowie, nie?
Badum.
10 zł u mnie, 20 zł tutaj, dokładnie tak to samo.
Czyli macie tutaj macie jakieś wnioski, które można wyciągnąć z wizyty w Ultimie, w grze, w sklepie z grami, że fryzjer w Katowicach jest 2 razy droższy niż w Chorzowie.
Tak. Dokładnie, właśnie. Niż, no. O dziwo, na inne branże się to w żaden sposób nie przekłada, patrz ceny gier w Ultimie.
Dzięki. O. <laughs>
Nie wiem, to chyba sposób. Ale jest jeszcze jedna rzecz, tutaj w aptece ostatnio kupowałem lek. Jest dokładnie ta sama akcja. W Chorzowie 9,70, a tutaj 19,88. Ja stary aż do żony dzwoniłem się zapytać, czy aby nie jest 10 saszetek w tym naszym opakowaniu. Stary, wolny rynek, nie wiesz o co chodzi, jest wolny rynek, mogą cię kroić jak chcą, nie? Przerażające, no ale cóż.
A my jako mieszkańcy Katowic tym mało pozytywnym akcentem będziemy kończyć nasz vlog na stojąco.
No i bardzo dobrze.
Na razie.
Na razie.